Czy pigułka dzień po powinna być dostępna dla osób niepełnoletnich?
Nie powinna być. W Polsce i tak za mało ludzi się rodzi. Trzeba dopilnować, żeby było więcej dzieci.
Ja myślę, że nie. I no, rodzice muszą wiedzieć o takich rzeczach. Oni wychowali to dziecko i nagle to dziecko no, uprawia seks, nie wiadomo z kim.
Mam z tym pewien problem. Z jednej strony uważam, że tak. Z drugiej strony, jak w przypadku wielu procedur medycznych, rodzice też powinni czasem o tym wiedzieć.
Absolutnie, absolutnie, bo znam zbyt wiele. Jakby i tak dziewczyny poniżej 18 roku życia zdobywają. To się da załatwić i dziewczyny to robią, tylko robią to pokrętnie i jest ciężej.
Skoro legalnie można współżyć od 15 roku życia, no to pigułka dzień po też powinna być dostępna.
Powinna być dostępna, tak jak zostały przyjęte przepisy. No, nie czarujmy się, nie traktujmy młodych dziewcząt i młodych kobiet jak jakiś niespełna rozumu istot.
Tak, powinniśmy iść do przodu. Poniżej 18 roku życia jak najbardziej, bez nadzoru rodziców. Tak uważam.
Chociaż od tej 15, 16, wtedy kiedy stosunek jest legalny, no to żeby powinna być, a poniżej 15, no to jeśli taka sytuacja miała miejsce, to no jednak dobrze, żeby twój opiekun prawny o tym wiedział.
Pod pewnymi warunkami, ale jak najbardziej tak. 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 Tak, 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 tak.